Witam w kolejnym odcinku Czytaj z Biblioteką w Zielonkach. Przeczytam rozdział 10 powieści Tajemniczy ogród. Dick. Już od tygodnia słonko przygrzewało w tajemniczym ogrodzie. Tajemniczym ogrodem nazywała go Mary. Ilekroć o nim myślała. Droga jej była ta nazwa, a stokroć droższe uczucie, że gdy się znalazła za starym, pięknym murem, nikt nie mógł wiedzieć, gdzie się znajduje. Nikt nie mógł jej odnaleźć. Zdawało się jej, że jest zamknięta daleko od świata, w jakiejś zaczarowanej krainie. Nieliczne książki, jakie przeczytała i lubiła, były to bajki o różnych zaczarowanych miejscach, gdzie ludzie czasem i po 100 lat spali. Co się snów Mary wydawało nudne i głupie. Co do niej, to wcale nie miała ochoty zasypiać, lecz odwrotnie. Budziła się do życia z dniem każdym spędzonym w Misselthwaite. Polubiła przebywanie na świeżym powietrzu. Już nie była nieprzyjaciółką wiatru. Sprawiał jej nawet przyjemność. Szybciej i dłużej mogła teraz biegać, a przeskakiwać przez sznur umiała już do 100 razy z rzędu. Cebulki w tajemniczym ogrodzie bardzo się musiały dziwić. Takie śliczne, wypielone miejsca porobiono wokół nich, że miały teraz gdzie się rozrastać i skąd czerpać powietrze, a panna Mary wcale nie wiedziała, jak intensywnie pracują pod ciemną ziemią. Słońce miało do nich dostęp i grzało je, a gdy spadł wiosenny deszczyk, zraszał je obficie, to też zaczęły żyć i rozwijać się. Mary była trochę dziwną, ale stanowczą osóbką, a obecnie miała na głowie tak dużo różnych spraw, że pochłaniały ją one całkowicie. Pracowała, kopała, wyrywała chwasty wytrwale i nie tylko jej to nie nużyło, lecz odwrotnie, z godziny na godzinę pracowała z większym zapałem. Było to dla niej jakby jakąś porywającą zabawą. Znalazła jeszcze o wiele więcej zielonych kiełków, niż kiedykolwiek mogła się spodziewać. Zdawało się, że wschodzą wszędzie, a każdego dnia znajdowała nowe, drobne, tak drobniutkie, że ledwo widać je było nad ziemią. Było ich tak wiele, że przypominały jej powiedzenie Marty o pierwiosnkach, których były tysiące, o cebulkach, które się same rozmnażają i wyrastają. Te oto pozostawiono samym sobie przez lat 10 i kto wie, może i one rozmnażały się w tysiące jak owe pierwiosnki. Ciekawa była, jak też długo potrwa, zanim się okaże, że są to kwiaty.
Chwilami przestawała kopać, by popatrzeć na ogród i starała się wyobrazić sobie, jakby też wyglądał okryty tysiącem rozkwitłego kwiecia. Przez ten słoneczny tydzień Mary zaprzyjaźniła się ze starym ogrodnikiem. Kilka razy niespodziewanie stawała przy nim, jakby spod ziemi wyrosła. A naprawdę to było tak, że dziewczynka lękała się, by nie zabrał swojej łopaty i grabi i nie odszedł. Skradała się więc ku niemu cichuteńko. Lecz Ben Weatherstaff nie traktował jej tak jak wcześniej. Być może nawet w głębi duszy pochlebiało mu to, że dziewczynka szukała widocznie jego towarzystwa. Przy tym i Mary była teraz o wiele grzeczniejsza. Panienka to zupełnie jak ten Gil, rzekł do niej pewnego razu, gdy ją ujrzał obok siebie. Z nim to też tak. Nie wiem nigdy, kiedy go zobaczę i skąd przyleci. My jesteśmy teraz z nim w wielkiej przyjaźni, rzekła Mary. Tak, to do niego podobne, sapał Ben Weatherstaff. Zawracać głowę panienkom i to tylko przez próżność i figle. Wszystko by zrobił, aby się tylko pokazać i pochwalić piórkami. A puszy się to jak paw. Ben rzadko, kiedy bywał rozmowny, czasami opowiadał na pytania Mary tylko mruknięciem, lecz tego ranka rozgadał się na dobre. Przystanął, oparł nogę na szpadlu i począł przyglądać się dziewczynce. Panienka od jak dawna tu jest? Zaczął. Zdaje mi się, że będzie już miesiąc, odparła. Zaczyna panienka zaszczyt przynosić Misselthwaite, rzekł. Już zdziebełko panienka przytyła i już nie jest taka żółta. Jak tu panienka pierwszy raz przyszła do ogrodu, to tak wyglądała akurat jak ta wrona nieopierzona. I takem sobie pomyślał, żem jeszcze takiego szpetnego i niemiłego dziecka w życiu nie widział. Mary nie była próżna i o swojej urodzie nie miała wielkiego wyobrażenia, więc też nie uczuła się wcale tym dotknięta. O, tak, wiem, żem przytyła, rzekła. Pończoszki są teraz za ciasne, a przedtem się fałdowały. O, o, Benie, Gil przyfrunął. Był to istotnie Gil, ładniejszy dziś niż zwykle. Jego czerwona kamizelka błyszczała jak atłas. Rozwijał skrzydełka i ogon, przechylał główkę i obskakiwał ich dookoła. Mogłoby się zdawać, że chce zmusić Bena do zachwytu, lecz Ben podkpiwał. A, jesteś tu! Raczysz sobie o mnie przypomnieć, jak nie masz komu głowy zawracać. Pewnieś chodził w konkury przez te 2 tygodnie. Wiem ja dobrze, co to znaczy. Zalecasz się do jakiejś tam młodej gilówny I łżesz jej niestworzone rzeczy, żeś najładniejszy z gilów Misselthwaite i okolicy i że pobijesz wszystkich rywali. He? Ach, mój Boże, spójrzcie tylko na niego! Zawołała Mary. Gil był najwidoczniej w bajecznym wprost humorze. Przeskakiwał coraz bliżej i przymilnie zaglądał w oczy ogrodnikowi. Po czym przyleciał na najbliższy krzak agrestu, przechylił główkę i zaśpiewał jakby wprost do Bena. Ehe, myślisz, że tym wszystko naprawisz, rzekł Ben Weatherstaff, marszcząc twarz w taki sposób, że Mary była przekonana, iż usiłuje wyglądać jak najnieprzyjemniej. Myślisz, że ci się nikt nie oprze, prawda? Gil rozwinął skrzydełka, Mary zaś ledwo oczom własnym mogła uwierzyć. Pofrunął bowiem wprost na rękojeść łopaty ogrodnika i usiadł. W tejże chwili twarz starego zwolna zaczęła przybierać całkiem nowy wyraz. Stał cicho, jakby się lękał odetchnąć głośniej i jakby postanowił nie poruszyć się z miejsca za nic w świecie, dopóki Gil nie odfrunie. Przy tym począł mówić szeptem. No, teraz toś mnie ujarzmił zupełnie. Rzekł tak słodko, jakby nie to wymawiał wyraz. Oj, jakże ty umiesz chwycić za serce starego. To chyba czary. Jaki z ciebie mądrala. I stał tak nieporuszony, wstrzymując oddech, dopóki Gil znów nie rozwinął skrzydełek i nie odfrunął. Wtedy długo patrzał na rękojeść łopaty, jakby była zaczarowana, po czym jął kopać w milczeniu. Ale ponieważ stary ogrodnik nie przestawał się uśmiechać, przeto Mary nie lękała się do niego zagadnąć. Czy macie własny ogródek? Spytała. Nie, bo nie jestem żonaty i mieszkam przy bramie z Marcinem. A gdybyście mieli, to czego byście najwięcej sadzili? Pytała dalej Mary. Kapustę, kartofle i cebulę. No tak, ale gdybyście urządzali sobie ogród kwiatowy, to co byście sadzili? Różne cebulki i słodko pachnące kwiatki, ale najwięcej róż. Twarz Mary pojaśniała. Więc lubicie róże? Rzekła. Ben Weatherstaff wyrwał chwast, odrzucił go, po czym dopiero odparł.
Ano lubię i to bardzo. A nauczyła mnie tego pewna młoda pani, u której byłem ogrodnikiem. Miała moc róż w jednym miejscu, które lubiła bardzo, a kochała te róże tak, jakby to były dzieci albo gile. Nieraz widziałem, jak się pochylała i całowała je. Znów wyrwał chwast i zamyślił się. Było to już z 10 lat temu. A gdzie teraz jest ta pani? Spytała Mary, ogromnie zaciekawiona. W niebie, odrzekł, wbijając silnie szpadel w ziemię, jeśli wierzyć w to, co mówią księża. A co się stało z różami? Spytała znów Mary z niesłabnącym zainteresowaniem. Pozostawiono je samym sobie. Mary była coraz bardziej podniecona. Więc całkiem pomarły? Czy róże całkiem umierają, gdy się je pozostawia samym sobie? Zaryzykowała pytanie. Nauczyłem się je kochać. Pokochałem ją, a ona pokochała róże, dodał Ben Weatherstaff niechętnie. Raz, dwa razy na rok idę coś koło nich poprawić, poobcinać suszki, obkopać korzenie. Rosną teraz dziko, ale były wsadzone w bogatą ziemię, więc wiele z nich przetrwało. A jeśli nie mają listków i są szare, brunatne i suche, to jak można poznać, czy są żywe, czy uschnięte? Dopytywała Mary. Niech no panienka poczeka, aż wiosna przyjdzie, aż je deszczyk zrosi i słonko przygrzeje. Zaraz będzie wiadomo. Jakim sposobem? Zawołała z zapędem Mary, zapominając o ostrożności. Trzeba popatrzeć na pędy i gałązki, a gdy są na nich tu i ówdzie takie brunatne zgrubienia, wtedy niech panienka uważa. Co się stanie po deszczu? Umilkł nagle i spojrzał w jej rozjaśnioną twarz. Co panienkę tak ni z tego, ni z owego zaczęły obchodzić róże? Mary poczuła, że się rumieni i lękała się odpowiedzieć. Ja chciałam tylko tak pobawić, że niby to mam własny ogród, wyjąkała. I ja nie mam nic, nikogo z nikim i w co mogłabym się pobawić? Tak, wolno odparł Ben Weatherstaff, patrząc na nią. To prawda. Nic panienka nie ma. Powiedział to tak jakoś dziwnie, że Mary miała uczucie, jakby mu się jej trochę zrobiło żal. Ona sama nigdy siebie nie żałowała. Bywała tylko czasem znudzona i zła, bo nie lubiła nikogo i nic. Lecz teraz świat począł jak gdyby dla niej się zmieniać i stawać się piękniejszym. Jeśli nikt nie dowie się o jej odkryciu, będzie mogła w tajemniczym ogrodzie przebywać do woli.
Pozostała z ogrodnikiem jeszcze przez pewien czas i zadawała mu pytania bez końca. Odpowiadał jej na wszystkie w swój dziwny, mrukliwy sposób, lecz wcale nie wydał się nachmurzony, nie zabierał szpadla i nie odchodził. Gdy Mary już zamierzała się oddalić, powiedział jej coś o różach i to jej przypomniało owe zaniedbane, które tak lubił. A teraz, czy zaglądacie czasem do tych róż? Zagadnęła. Tego roku jeszcze nie byłem. Reumatyzm wlazł mi zanadto w stawy. Wyrzekł to mrukliwie, a potem nagle jakby się rozgniewał na nią, choć na to nie zasłużyła. Niech no panienka posłucha, powiedział ostro. Proszę mnie tak ciągle nie wypytywać. Jeszczem takiej ciekawskiej w życiu nie widział. Niech panienka się idzie bawić. Dosyć gadaniny na dzisiaj. Z jego stanowczego tonu Mary zorientowała się, że na nic by się nie zdało stać przy nim dłużej. Oddaliła się zwolna, skacząc wzdłuż zewnętrznego muru i rozmyślając o ogrodniku. Mrukliwy Ben Weatherstaff był jeszcze jednym człowiekiem, którego polubiła. Tak, lubiła go. Zawsze pragnęła wciągnąć go do rozmowy. W dodatku zaczęła wierzyć, że wiedział wszystko, wszyściuteńko o życiu kwiatów. W ogrodzie była szeroka ścieżka ogrodzona laurowym żywopłotem, okalająca tajemniczy ogród i kończąca się przy bramie, która wychodziła na las stanowiący część ogromnego parku Misselthwaite. Mary postanowiła pobiec tą ścieżką i zajrzeć do lasu, czy nie zobaczy tam królików. Bawiła się wybornie skakanką, używała ruchu, a gdy doszła do bramy, otworzyła ją i ruszyła dalej. Posłyszała bowiem dziwny, cichy dźwięk i chciała zobaczyć, skąd pochodzi. Było to coś bardzo niezwykłego. Mary wstrzymała oddech i przystanęła, by popatrzeć. Pod drzewem, wsparty o pień plecami, siedział chłopiec i grał na fujarce. Chłopiec miał zabawną, miłą powierzchowność, a wyglądał na lat 12. Był schludnie ubrany, miał zadarty nosek i policzki czerwone jak dwa kwiaty maku. A Mary jeszcze nigdy nie widziała takich okrągłych i tak bardzo niebieskich oczu. Na drzewie, o którego pień był oparty, siedziała wiewiórka, patrząc na chłopca, zza krzaków zaś wyciągał szyję i nasłuchiwał bażant, a tuż przy nim siedziały dwa króliki, ruszając różowymi pyszczkami.
I zdawało się, że wszystkie zwierzaki przybliżały się coraz bardziej, by słuchać łagodnych tonów fujarki. Ujrzawszy Mary, chłopiec wyciągnął rękę i odezwał się głosem tak cichym, jak jego granie. Nie trzeba się ruszać, bo pouciekają. Mary stała nieruchoma. Chłopiec przestał grać i zaczął dźwigać się z ziemi. Robił to tak wolno, iż ledwie można było spostrzec, że się rusza. Lecz wreszcie wyprostował się, a wtedy wiewiórka drapnęła na gałęzie, bażant skrył się w krzakach, a króliki uciekły w podskokach, choć wcale nie zdawały się przestraszone. Jestem Dick, rzekł chłopiec. Wiem, że to panna Mary. Mary uprzytomniła sobie teraz, iż od razu wiedziała, że to musi być Dick, nie kto inny. Któż inny bowiem potrafiłby tak czarować króliki i bażanty, jak Hindusi czarują węże. Chłopiec miał szerokie, czerwone, wyraziście zarysowane usta, a uśmiech jego opromieniał całą twarz. Takem powolutku wstawał, tłumaczył, bo gdybym nagle się zerwał, to by się przestraszyły. Człowiek musi delikatnie się ruszać i po cichutku mówić, kiedy ma do czynienia ze zwierzątkami. Nie mówił do niej jak do obcej, lecz tak, jakby się znali od dawna. Mary nie miała pojęcia, jacy są chłopcy, więc odpowiadała trochę sztywno i czuła się lekko onieśmielona. Czy otrzymałeś list Marty? Spytała. Skinął twierdząco rudą, kędzierzawą czupryną. Dlategom tu przyszedł. Schylił się, by podnieść z ziemi coś, co tam położył, kiedy grał na fujarce. Przyniosłem panience narzędzia, łopatkę, grabie i motykę. Mocne i dobre. Jest też szufelka. A gdybym kupował nasionka, to mi kupcowa dodała paczuszkę białego maku i paczuszkę lobeli. Pokażesz mi nasionka? Spytała Mary. Podobał jej się sposób mówienia Dicka. Mowa jego była prędka i zrozumiała. Takie się miało uczucie, jakby już lubił Mary i jakby ani na chwilę nie wątpił, że i ona go polubi. Choć był tylko zwykłym chłopcem z wrzosowiska w połatanej odzieży, z zabawną bardzo miną i rudą czuprynką. Mary, podszedłszy bliżej, poczuła, że bije od niego zapach wrzosów, trawy i liści, jakby cały z nich był zrobiony. Podobało jej się to bardzo, a gdy spojrzała w jego zabawną twarz o czerwonych policzkach, zadartym nosku i okrągłych oczach, zapomniała zupełnie o swojej nieśmiałości. Usiądźmy sobie tu na pniu, rzekła, i obejrzymy wszystko.
Usiedli i Dick wyciągnął z kieszeni niezgrabne zawiniątko w brązowym papierze. Rozwinął sznurek, a wewnątrz ukazały się mniejsze paczuszki z obrazkami kwiatów na każdej. Dużo jest rezedy i maków, rzekł. Rezeda pachnie najcudniej ze wszystkich kwiatów, a rośnie wszędzie, gdziekolwiek się ją zasieje, tak samo jak maki. Wschodzą one i kwitną, tylko na nie palcem skinąć. Ucichł i szybko odwrócił głowę, a twarz mu się rozjaśniła. Skąd ten gil na nas tak woła? Spytał nasłuchując. Świergot dolatywał z pokrytego czerwonymi jagodami ostrokrzewu, a Mary domyśliła się zaraz, czyj to był głos. Czy on naprawdę nas woła? Spytała. Tak, rzekł Dick, jak gdyby to była rzecz całkiem naturalna. Woła kogoś, kogo lubi. To tak samo, jakby mówił: jestem tutaj, proszę na mnie spojrzeć. Mam ochotę pogawędzić. O, jest w tym krzaku. Czyj on może być? Gil jest Bena Weatherstaffa, ale zdaje mi się, że i mnie troszkę zna, odrzekła Mary. Oj, dobrze panienkę zna, rzekł Dick przyciszonym głosem. I lubi panienkę. On mi zaraz to wszystko opowie. Podsunął się zupełnie blisko do krzaka tym łagodnym ruchem, który Mary zauważyła u niego uprzednio, a potem wydał dźwięk całkiem podobny do ćwierkania Gila. Gil słuchał kilka sekund uważnie, po czym zaćwierkał, jakby odpowiadał na pytanie. To wielki przyjaciel panienki, uśmiechnął się Dick. Tak myślisz? Skwapliwie zawołała Mary, pragnąc usłyszeć potwierdzenie. Myślisz, że on mnie naprawdę lubi? Nie przyleciałby tak blisko, gdyby panienki nie lubił, odparł Dick. Ptaki niełatwo dobierają przyjaciół, a taki gil to potrafi wystrychnąć na dudka gorzej niż człowiek. Niech panienka popatrzy, jak się to teraz do niej wdzięczy, jakby chciał powiedzieć, czy to panienka nie widzi, jaki ze mnie ładny chłopczyk? I zdawało się, że naprawdę tak jest. Gil mizdrzył się, skacząc po krzaku, ćwierkał i przechylał główkę. Czy rozumiesz mowę ptaków? Spytała Mary. Twarz Dicka rozjaśniła się. Chłopiec szeroko się roześmiał, tak, że tylko jego czerwone usta było widać i potarł ręką czuprynę. Zdaje mi się, że rozumiem i one też myślą, że rozumiem, odparł. Od dawna z nimi przebywam w tych wrzosach. Takem się na nie napatrzył, jak się z jajka wykluwały, jak się opierzały, uczyły latać i zaczynały śpiewać, aż mi się czasem zdaje, że i ja jestem królik albo wiewiórka, albo może nawet jakiś żuk czy ptak.
Czasem to sobie myślę, że może i ptak albo lis, albo ja wiem co. Śmiejąc się, wrócił do swego pnia i począł znów mówić o nasionach. Powiedział Mary, jak wyglądają kwiaty, gdy zakwitną, jak je trzeba sadzić, doglądać, podlewać. Albo wie panienka co? Rzekł nagle, odwracając się do niej i patrząc jej prosto w oczy. Ja je tam dla panienki zasieję. Gdzie panienki ogródek? Mary nerwowo zacisnęła piąstki. Nie wiedziała, co odpowiedzieć, więc długą chwilę milczała. Nie pomyślała o tym. Zrobiło jej się jakoś nieswojo i czuła, że mieni się na twarzy. Dostała panienka przecież ogródek, prawda? Rzekł Dick. Mary rzeczywiście rumieniła się i bladła na przemian. Dick to dostrzegł, a ponieważ ciągle mu nie odpowiadała, więc się zmieszał. Nie chcieli panience dać ani kawałka ogródka? Spytał. Jeszcze panienka nic nie ma? Mary silniej splotła ręce i zwróciła oczy ku chłopcu. Nie mam pojęcia, jacy są chłopcy, rzekła zwolna. Czy potrafiłbyś zachować tajemnicę, gdybym ci ją powierzyła? A to wielka tajemnica. Nie wiem, co bym zrobiła, gdyby się o niej ktoś dowiedział. Chyba umarłabym. Ostatnie wyrazy wypowiedziała z przejęciem. Dick zmieszał się jeszcze bardziej niż przedtem i znów zaczął tarmosić czuprynę, lecz odparł wesoło. Ja zawsze dochowuję tajemnicy. Żebym nie umiał przed chłopakami utrzymać sekretu o młodych lisach czy o gniazdach ptasich, to by się na wrzosowisku nic nie uchowało. O, ja umiem sekret utrzymać. Nie zdając sobie sprawy z tego, co robi, Mary chwyciła go za rękaw. Ukradłam sobie ogród, rzekła prędko. On wcale nie jest mój, on jest niczyj. Nikt go nie chce, nikt o niego nie dba. Nikt do niego nigdy nie wchodzi. Może już wszystko w nim wymarło. Nie wiem. Ognie wystąpiły jej na twarz i była w tej chwili zła jak dawniej. Wszystko mi jedno, wszystko mi jedno. Nikt nie ma prawa mi go odebrać, bo ja jedna o niego dbam. Pozwolili mu zmarnieć i zamknęli na klucz, kończyła namiętnie. Zasłoniła twarz rękami i wybuchnęła głośnym płaczem. Biedna mała panna Mary. Dickowi z zaciekawienia zaokrągliły się oczy.
Ech, rzekł przeciągle, a miało to oznaczać i zdziwienie, i sympatię. Nie mam co robić, ciągnęła dalej Mary. Nic nie mam własnego. Sama go sobie znalazłam i sama do niego weszłam. Jestem taka tam zupełnie jak gil, a jemu nie zabraliby ogrodu. A gdzie ten ogród? Spytał Dick przyciszonym głosem. Mary zerwała się na równe nogi. Zdawała sobie sprawę, że w tej chwili jest zła, kapryśna, uparta, ale było jej to całkiem obojętne. Stała się wyniosła i rozkazująca jak ongiś w Indiach, a równocześnie pełna zapału i troski. Chodź ze mną, to ci pokażę, rzekła. Poprowadziła go wokół obsadzoną wawrzynem ścieżką do miejsca, gdzie rósł gęsty bluszcz. Dick szedł za nią z dziwnym, współczującym wyrazem twarzy. Było mu tak, jakby go prowadzono do gniazdka jakiegoś nieznanego ptaka i jakby musiał stąpać na czubkach palców. Gdy Mary podeszła do muru i uniosła zwieszający się bluszcz, zatrzymał się nagle. Zobaczył furtkę. Mary popchnęła ją, furtka otwarła się zwolna i oboje weszli do ogrodu. Wtedy Mary, przystanąwszy, zrobiła ręką ruch dookoła. Oto, rzekła, mój tajemniczy ogród. Ja jedna na całym świecie pragnę utrzymać go przy życiu. Dick rozglądnął się i rozglądał bez końca. Hej! Wyszeptał. Jakież to dziwne, śliczne miejsce. Wygląda zupełnie tak, jak jakaś istota ludzka, która zapadła w sen.